Ty jesteś ewidentną taką drzazgą w dupie, którą trzeba wyciągnąć.
Obciążenie psychiczne ma z nas każdy.
Drugi turnus w Tajlandii.
Jaśnie?
Nie, nie i nie!
Dwanaścioro nowych śmiałków.
My się to wszyscy lubimy, ale...
Ty nie trzymasz ciśnienia, laska!
Się odczep ode mnie.
Kto wygra?
Oni mnie tu zabiją.
Bezlitosny skwar, głód i mordercze konkurencje.
Nie drzyj się na mnie.
Dasz radę!
Walka o przetrwanie jeszcze nigdy nie była tak trudna.
Kłamiesz, po prostu kłamiesz.
Dziewczyno, oprzytomnij.
Jeżeli nie zgadzasz się, wyjdź.
Nie przesadzaj, dobra, bo zaczynasz mnie irytować na maksa.
Gdybyś miał odrobinę honoru, zamknąłbyś ryj.
Nie będziemy rozmawiać w ten sposób.
Zapraszamy do naszej wioski. Tak jest codziennie.
Zaczynamy drugi turnus. Good luck, guys!